Chciałbym, abyście pamiętali o tym, że pomoc ze strony ludzi jest zawsze zrządzeniem opatrzności. Stąd Pan Jezus nam przypomina, że Szymon nie pragnął mi pomóc, ale mój ojciec mu dozwolił, aby stał się narzędziem jego pomocy. Dlatego nie gloryfikujcie waszych przyjaciół i tych, którzy wam dobrze czynią. Wiedzcie, że całe dobro ich serc zasiał tam Bóg, aby was pocieszyć. Często rodzice się mnie pytają, czy mogę dziecko przymusić. Zawsze mówię, patrz na stację piątą. Szymon przymuszony? Rozum wraca po przymuszeniu. Więc zachęcam każdego, że ma 7 latek, 10 i dyskutować z nim o czym. Rozkaz wykonasz i mu pokazywać stację piątą. Popatrzcie, gdzie Szymon. Zanim ty to pojmiesz, trzeba cię tylko przycisnąć, żebyś poszedł do przodu. Każdą dobroć przyjmujcie jako dar dla was, jako uśmiech Boga. Błogosławiony, kto posłuszny natchnieniom czyni dobro. Dlatego wszystkich was Bóg niesłychanie wynagrodzi. Hojnego dawcę Bóg miłuje. Błogosławiony, kto posłuszny natchnieniom Boga czyni dobro, a jego źródło zawsze pozostaje w Bogu, nie w człowieku. Pamiętajcie o tym, prosząc o pomoc i otrzymując ją. Kolejna bardzo ważna uwaga Pana Jezusa. Przyjmujcie pomoc z wdzięcznością udzielaną niechętnie, bo my się nie chciałeś, się obrażamy, za chwilę się dzieci. Przyjmujcie z niechęcią, nie na swoje dąsy tu Bogu chodzi, na naszą ambicję, rozumiecie, naszą góralską, polską, ja nie chciałeś. Tu Bóg pokazuje całkowicie inaczej, bo ta pomoc jest błogosławieństwem również dla tego, który daje. Choć robi to niechętnie. Jeśli się obrazisz i nie weźmiesz, bo on coś ci wcześniej powiedział, a później zreflektował, to ty nie uruchamiasz Bożego błogosławieństwa dla niego. Jest błogosławieństwem dla tego, który jej udziela, ponieważ czyni to przynaglane siłą Bożą, siłą Boga. Wbrew sobie samemu, ale jest to pierwszy krok ku prawdziwemu nawróceniu. Nie blokujcie wtedy łask Boga. Już samo czynienie dobra przemienia duszę, łuski spadają z oczu i człowiek ma szansę ujrzeć prawdę.